Powiem tak, jak to się mówi niekiedy przy reklamach jakichś filmów albo książek, jest to najbardziej wyczekiwana wystawa w Wielkopolskim Muzeum Wojskowym, a także w Muzeum Narodowym w Poznaniu w tym roku.
Pod znakiem palmy i półksiężyca. Taki tytuł ma wystawa dotycząca historii Pułku Ułanów Karpackich, zorganizowana w Wielkopolskim Muzeum Wojskowym Oddziale Muzeum Narodowego w Poznaniu. Karpatczycy to wyjątkowa jednostka, która została sformowana i rozpoczęła walkę kilka miesięcy po klęsce wojny obronnej tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Żołnierze tej jednostki wsławili się między innymi obroną Tobruku i w składzie drugiego Korpusu Polskiego zdobyciem masywu Monte Cassino.
To jest bardzo ważna i to z kilku powodów. Po pierwsze, od strony muzealniczej prezentuje znakomite eksponaty i to zarówno te z zasobów Muzeum Narodowego, a właściwie naszego wspaniałego oddziału Wielkopolskiego Muzeum Wojskowego, ale także z innych placówek, a w szczególności z zasobów prywatnych, pamiątek, często przez rodziny Karpatczyków określane jako relikwie. To po pierwsze, a więc znakomita eksponatowo wystawa z bardzo ciekawą, przekonującą w kolorach Afryki aranżacją. Po drugie, to jest nieprawdopodobna odpowiedź, opowieść o młodych ludziach, którzy krót, wkrótce po klęsce wrześniowej w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku już byli gotowi, żeby najkrótszą drogą wracać do Polski i się o nią bić. Nie szukali swego, nie szukali swojej wygody, swojego bezpieczeństwa. Okazało się, że ta droga była niezwykle okrężna, bo przez ostatecznie północną Afrykę, przez Tobruk, przez całe Włochy, przez okolice Monte Cassino, aż po Bolonię. No, zakończone wcale nie tym ziszczonym pragnieniem, Polska niepodległości nie odzyskała, ale oni wykazali się niesamowitą postawą. I wreszcie to też jest niesamowite wydarzenie, ponieważ następuje tutaj połączenie potencjału instytucji publicznej, państwowej z prywatnymi zbiorami, z gotowością do współpracy z instytucją publiczną konkretnych osób, konkretnych rodzin. Znakomicie ubogaca to zarówno ekspozycję, ale także nadaje takiej autentyczności. Wokół tej wystawy gromadzi się niesamowicie ciekawe środowisko ludzi.
Wystawa nosi tytuł Ze znakiem palmy i półksiężyca i jest to motyw, który pojawia się tutaj na wystawie jako motyw wiodący, dlatego że ułani karpaccy, spędzi, spędziwszy prawie cztery lata na Bliskim Wschodzie, jako swój znak rozpoznawczy przyjęli właśnie dwie palemki na półksiężycu. I takie znaki pojawiają się również na wystawie, ale oczywiście to jest nie tylko to, dlatego Zapraszając na wystawę, możemy powiedzieć, że zobaczą widzowie bardzo wiele archiwaliów, fotografii z tamtych czasów, zarówno z terenu Syrii, gdzie pułk powstał, jak i z Palestyny, z Egiptu, z walk pod Tobrukiem, wreszcie z kampanii włoskiej. Te fotografie powiększyliśmy, dlatego że z naszej kolekcji e, mają one najczęściej kształt niewielki, natomiast dobrą jakość. Dlatego powiększając i podając jakby widzom do oglądania w tej postaci, umożliwiamy zobaczenie, dostrzeżenie wielu szczegółów mundurowych, sprzętu, jakim się posługiwali i szeregu innych takich scen, nawet codziennych, można powiedzieć. Druga część to oporządzenie i umundurowanie, które używali ułani karpaccy, a więc sylwetki mundurowe, broń, różnego rodzaju oporządzenie takie życia codziennego. Wreszcie dokumenty, które świadczą już konkretnie o osobach i zarówno pochodzą z naszej kolekcji, czyli ze zbioru Wielkopolskiego Muzeum Wojskowego, ale także od wielu osób, które wypożyczyły nam pamiątki swoje rodzinne na tą wystawę. Są to pamiątki użyczone przez dzieci jeszcze, albo też już przez wnuki ułanów karpackich. No i nawet wspomagaliśmy się także pomocą kolekcjonerów, którzy tym okresem się interesują i mogli tutaj udostępnić przedmioty takie, jak były w pułku Ułanów Karpackich używane.
Organizowanie wystaw to jest jedno z zadań stawianych muzeach, muzea, Muzeum Historyczno-Wojskowym. W związku z tym prezentujemy co jakiś czas obok ekspozycji stałej wystawy czasowe. Tym razem przypominamy tradycję osiemdziesiątej rocznicy utworzenia Pułku Ułanów Karpackich. Wystawa będzie trwała kilka miesięcy, także nie tylko dzisiaj się można z nią zapoznać, ale przez ten cały czas trwania ekspozycji. Oczywiście nasze wystawy są specyficzne, bo prezentujemy różnego rodzaju obiekty, które gromadzimy w naszym muzeum, od broni przez mundury, znaki wojskowe, dokumenty, fotografie i inne pamiątki historyczne. W związku z tym, że mamy określony zasób tych obiektów, wspomagamy się pamiątkami i obiektami wypożyczonymi od osób prywatnych. Także zapraszamy do zwiedzenia naszej ekspozycji. Zawsze coś nowego, zawsze coś ciekawego, a my wierni tradycji przypominamy nasze dzieje.
Wystawa poświęcona oczywiście Pułkowi Ułanów Karpackich, którego pierwsza wystawa też w murach tego, tego muzeum odbyła się równo czterdzieści lat temu. Wtedy organizowali tą wystawę Ułani Karpaccy, zamieszkali w Poznaniu i jego okolicach. Dziś znów znajdujemy się w tym samym miejscu po czterdziestu latach, z małym jednak wyjątkiem. No, ułanów już, już nie ma, za to, za to dzisiaj przybędą liczne rodziny. No i to głównie też dla nich, dla nich to robimy, dla nich to robimy ku pamięci, aby utrwalić dokonania, no można powiedzieć już legendarnego Pułku Ułanów Karpackich. Legendarnego, no chociażby z, te, z tego faktu, że Pułk Ułanów Karpackich jeszcze w roku czterdziestym Gdy formowała się Brygada Strzelców Karpackich w miejscowości Homs w Syrii. Wtedy wchodziła w skład Brygady Strzelców Karpackich jako dywizjon rozpoznawczy. I tak zaczęło się, tak się zaczęła udział Ułanów Karpackich w drugiej wojnie światowej. Oczywiście była kampania libijska, później wiadomo mamy kampanię włoską. Przez te wszystkie etapy działań wojennych Ułani Karpaccy zasłużyli się, zasłużyli się, się dla, dla, no, dla losów potem historii.
W uroczystym otwarciu wystawy wzięli udział muzealnicy, kolekcjonerzy i miłośnicy historii Ułanów Karpackich, a także rodziny Karpatczyków, które podzieliły się z muzeum swoimi rodzinnymi relikwiami. Jedną z nich była bandera statku M S Batory, przewożącego Karpatczyków z Egiptu do Włoch w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Wystawę Pułk Ułanów Karpackich tysiąc dziewięćset czterdzieści do dwa tysiące dwudziestego oglądać można w Wielkopolskim Muzeum Wojskowym do siódmego marca. Kuratorami ekspozycji są Anna Szukalska-Kuś, Alina Sokołowska i Przemysław Kopij.